Hej, witam was wszystkich bardzo moi serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Tomb Raider dwa Starring Lara Croft. Dlaczego? To było... To było nie fair. Ej, ja stoper włączałem. To za hamidło. To za ham. Zabij go. <laughs> Ja pierdolę, ej. Co to ma być?
Zabij go. Ja pierdolę, ej. Co to ma być?
Ej, początek odcinka i od razu faile. Czekajcie, ten stoper włączę. Dobra, dajmy... O, nakarmimy ich z shotguna. Ej, lul, dlaczego <laughs> dwa faile na początek? Nie, teraz macie polewkę za mnie. E, ale na swoje usprawiedliwienie e, powiem wam, że ja dawno nie grałem w Tomb Raider dwa. Od ostatniego e, odcinka, który pewnie przesłałem jakieś dwa miesiące temu. Albo i nawet nieco dłużej. W każdym razie dawno nie nagrywałem, więc na pewno to będzie odcinek pełen faili, a właściwie masy faili. Mm, a tutaj nie. To jest ostatni level z tych leveli podwodnych. Musimy się dostać gdzieś tam. Tam jest klucz. Jak możecie zauważyć może. O, jest tam. Dobra. Także skaczemy do wody, w której pewnie będą gryzące ryby. Tak. Się przy okazji tymi, tymi potworkami zajmiemy. Nie wiem, czy... O, dwie są. To od razu zabijemy obie. Okej. Tak, ten level jest ostatnim levelem z tych podwodnych. Jak już mówiłem.
Cholera. O, dobra. Nie spadłem. Nie wiem, jak mi on właśnie wyjdzie przez to, że długo nie nagrywałem. Ale tak. Y, zakończyłem Let's Play z Dreamfall The Longest Journey i jestem teraz troszeczkę zawiedziony, ponieważ ostatnio dowiedziałem się, że trzecia część Dreamfall, czyli Dreamfall Chapters, y, nie będzie wydana w polskiej wersji językowej, nie będzie dubbingu i będzie wydawana jednak mm, w takich rozdziałach. Nie jestem z tego zadowolony, ani trochę. No ale cóż poradzę. Do nagrania właśnie został mi ostatecznie Tomb Raider dwa oraz Prince of Persia dwa tysiące osiem, który na razie nie mam zainstalowany na komputerze. No cóż. Um, Lara, czy ty widzisz tego pana? Haha, nie dosięgnie mnie tam twoja moc. Gdybyś tu skoczyła, Lara, byłoby fajnie. Okej. To mamy z głowy. Lara, nie wieszaj się. Okej, i zobaczmy, co mamy tutaj zrobić. Słabo pamiętam ten level i słabo pamiętam troszeczkę rozmieszczenie sekretów, ale mam nadzieję, że sobie jakoś poradzę. Bo inaczej będzie źle. Za tymi drzwiami bodajże kończy się sekret, y, level. I tutaj powinien być kluczyk. I tego klucza będziemy właśnie szukali przez większą część tego levelu. Mm. Także tak. To będzie się troszeczkę prezentować. Będzie tutaj dużo bieganiny po statku. W ogóle jesteśmy w jakiejś grocie podwodnej, gdzie jest zatopiony statek. Hmm. To chyba teraz tu, tam na koniec sam. Yy, I... I co? Albo nie? Wiecie co? Nie. Nie tak. Bo tutaj jest wyróżniająca się tekstura, jak możecie zauważyć nieco. I pod tym środkowym klockiem znajduje się przejście, do którego musimy się oczywiście dostać. Jak żeby inaczej.
Boję się co z tymi sekretami. Jak nie zbiorę wszystkich, to się troszeczkę załamię. Bo chciałbym e, dopełnić mojej obietnicy i zebrać wszyściutkie sekrety. <clears throat> Hmm. Dobra. Jeszcze przesyłam w tym czasie do was e, siódmy odcinek z The Sims dwa. E, także troszeczkę ten tydzień będzie w odcinkach obfitował. Nie wiem jeszcze tylko kiedy w-, prześlę do was y, ten odcinek. A tutaj potrzebujemy też klucza. A to chyba ten klucz, co był tam na górze. Okej, pasuje. Świetnie. Tutaj chyba trzeba było troszeczkę uważać, bo... A nie, jest woda, dobra. Tą wodę musimy stąd spuścić. E, tutaj jest wajcha. Pamiętam e, dobrze ten level, w sensie gdzie trzeba iść, żeby coś zrobić. Ale z sekretami będzie ciężko. Gdzie to wyjście? Mam wrażenie, że dźwięki są nieco cicho. Nie wiem, czy będzie dobrze teraz. Chociaż nie chciałbym, żeby mnie też zagłuszały. Cholera. Dobra. Zdychł. Um, o kurczę. Ja tego nie wezmę teraz. Ej, no co za hamidło! Ja pierdzielę. Jaki cham! Właśnie w tym levelu też mi się kiedyś tak zdarzyło, że właśnie zginął w niefortunnym miejscu, gdzie nie mogłem zabrać apteczki. A ja troszeczkę dalej będzie. Później wam powiem, w którym momencie dokładnie. Mm, to jest tą wajchę. Okej. I teraz musimy się z powrotem wrócić do tamtego miejsca.
E, bo woda się tam gdzieś opuściła. Kurczę, ale zależy mi na tej amunicji. W ogóle nie wiem, jak stoimy ze wszystkim. Zaraz zobaczę. A więc tak, y, mamy dwadzieścia cztery małe apteczki, dziesięć dużych, pięćdziesiąt pięć flar, pięćdziesiąt cztery harpunniki, dwadzieścia granatów, trzysta sześćdziesiąt do M szesnaście, tysiąc czterysta osiemdziesiąt do Uzi, dziewięćset dziewiętnaście do Magnum, sześć do shotguna, kurde. Mi się by to tak przydało. No, nie wezmę. Nie wiem, chyba żebym próbował, ale trudno. Co za matoł? Na serio, wkurzyłem się. Nie dość, że jesteśmy tacy biedni, jak myśl kościelna, to jeszcze on mi zabrał naboje. Kurde. W sumie lepiej, że naboje niż yy, jakąś amun- niż apteczkę. Okej, to odsuwamy. Musimy się dostać tam. I chyba wiem, gdzie był pierwszy sekret. Okej. Tu będzie piękne jezioro podwodne. Gdzieś tu. Um. O, tutaj. Tak. Cudowne jezioro podwodne. W grocie. I oczywiście będzie tutaj kilku nurków, jakże by nie było. Tutaj jeszcze mamy ponton, ale na ten ponton się później dostaniemy. Najpierw idziemy po pierwszy sekret. Pierwszy sekrecik jest srebrny, z tego co widzę. Ała, już słyszę tych potworki. Okej, srebrny sekrecik bierzemy. Mamy pierwszy sekret. Jeszcze zostało dwa. Okej, tutaj gdzieś chyba można wypłynąć. Tutaj można wejść. Okej, tutaj będzie niezbyt miły pan. O, pojawił się. Jeju! Jeszcze te małpy do mnie strzelają. What the fuck? Ojeju, zmieniłem rozdzielczość. Przepraszam. Przepraszam, czekajcie. Okej, jestem. Chyba teraz powinno być dobrze, chociaż pewien nie jestem. To wszystko ich wina.
Zabij Lara. Ścierwa. Niedobra. Coś mi się wydaje, że złą rozdzielczość wybrałem. Okej, na szczęście mam amunicję do Uzi. Troszeczkę mi poprawi humor. Nie jest to chyba rozdzielczość, na jakiej grałem wcześniej. Wszystko tych matołów wina. Gdyby nie oni, to byłoby dobrze. Okej, i teraz bodajże tutaj jest takie jeziorko podwodne. Tu chyba nic nie ma. Tu można chyba wpłynąć z tej większej części. A tutaj za to było niezbyt przyjemnie. Podoba mi się ta jaskinia. Taka... Tobie właśnie jak śnieg mi wygląda. No to mi się podoba. Okej. Tam wyżej chyba pójdziemy nieco później.
Aha.
Mi się wydaje. Każcie. Wiem, gdzie jest jeszcze zielony smoczek. A złoty to nie wiem. No tam pójdziemy troszeczkę później. Będziemy musieli się tutaj wrócić. Um, na razie nie wiem, czy na ponton nie idziemy teraz. Wow, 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 wow. Tak, jesteśmy nad pontonem. Mamy apteczkę, która jest wredna i po prostu nie jest to apteczka, którą będziemy mieli na długo. A dlaczego, to zaraz wam powiem. Mamy ponton i mamy dziurę. Musimy skoczyć na ten ponton, ale spadając stracimy całe praktycznie życie. Dlatego to jest właśnie wredna apteczka. Muszę stracić mało niestety, żeby nie zginąć. Widzicie? Prawie całe życie nam zjadła.
Aha.
Okej, mamy klucz. Nie wiem, do czego ten klucz mi się przyda.
Aha.
Chyba że teraz znowu muszę się wrócić tam. Z tym kluczem. O, rekiny. Rekin tam jest. Mm, nie wiem. Nie mam bladego pojęcia, co teraz mogę zrobić. Użyć apteczki na pewno.
I skoczyć z tego pontonu. Z tego pontonu niestety, do pontonu byśmy się nie dostali yy, właśnie w taki tradycyjny sposób, że podpłyniemy i Lara wejdzie. Musieliśmy się właśnie dostać w ten taki sposób. Kurczę, nie wiem. Nie wydaje mi się, żebym teraz musiał iść tam. No ale dobra, zobaczymy. Może musiałem iść? Dobra, zobaczymy, co tutaj jest. Na pewno jest strasznie ciemno, bo ja teraz mam pokój w takim dobrym miejscu, gdzie światło pada mi na monitor. I po prostu nic nie widzę. Muszę zasłaniać sobie... Yy... Wow, nie. Tam jest ciemno. Użyję flary. Muszę zasłaniać sobie pokój, znaczy okno yy, jakimś tam prześcieradłem, zasłoną lepszą, bo po prostu nic nie zauważę. Okej, dobra. Jestem tu i... Czy nie orientuję się? Tutaj. Myślałem, że to będą jakieś skoki czy coś. Może gdzieś dalej będą. Hmm. Tutaj. I co tutaj jest? Na pewno jest ciemno. Yy... Nie mam pojęcia, gdzie ja idę. Okej. Jesteśmy na statku. Gdzieś na górze. Hmm, wydawało mi się, że inaczej trzeba tutaj dojść. <clears throat> Dobra, jednak okazuje się, że już nie pamiętam dokładnie, jak trzeba iść. Tutaj była masa przeciwników, więc jakaś lepsza broń może się przyda. Okej. Nic nie zostawił. I jeszcze chyba gdzieś tu.
Tu są naboje, to chyba tu. Okej. Świetnie. Podoba mi się. Amunicja do granatnika.
Aha.
Bardzo przydatna będzie. E, w kolejnym levelu. I... A, flary.
Aha.
A, flary w sumie. Może się do czegoś przydadzą. Okej, tutaj było dość dużo bieganiny pomiędzy pokładami. Dość dużo bieganiny pomiędzy kabinami. I średnio pamiętam, jak to trzeba było zrobić. Czy ten klucz był mi tutaj do czegoś potrzebny? Coś mi się wydaje, że się lekko pogubiłem. Aha, tam jest zejście. Zawsze chciałem wejść na ten dach. Bardzo co. O, właśnie wchodziłem zawsze na to. Eee, jakimś takim obrotem chciałem się złapać tam. O, tylko Lara oczywiście nie zaskoczy. Chyba, ale chyba można pobiegać w tym dachu gdzieś pod koniec levelu. Nie. Kurczę, czy był mi potrzebny ten klucz, czy nie? Nie wiem. Nie ma tutaj w ogóle dziurki na niego. Po co był mi potrzebny ten klucz? Ja nie mam drzwi żadnych. Jezus! Ja was bardzo przepraszam. Kurczę, ja nie wiem dlaczego, bo wciskam F jeden, a pragnę zmienić tym... Nie wiem. Broń. Czekajcie, stąd chyba przyszedłem. Mhm. Stąd przyszedłem. Eee, tutaj są te dwie pary drzwi. Tutaj nic nie ma. Tutaj był ten gościu. Nie ma klucza na... Na nic.
Dziurki na klucze nie ma. Ani wajchy. Czy podejrzane? Zabłąkałem się. Hmm. Na dół? Tam jest gość. Okej. Hmm, w tych schodach zniszczonych. A, sekret był tu chyba. Czekajcie, ja zabiję może tego. Teraz tego tam. Nie wiem, może już zginął. Jezu! Ja pierdzielę! Cholera! Pięknie. Nie no. Jeszcze zmieniam cały czas rozdzielczość, to jest po prostu jakaś pomyłka. Czekajcie. Okej, ludziki, jestem z powrotem. I wiecie co? Chyba wiem już, jak mamy się dostać do pewnego miejsca, do którego <laughs> chciałem się dostać. I w ogóle, żeby pociągnąć dalej z fabułą. Mianowicie tutaj nigdzie nie będziemy nic robić. Tylko, tylko... Musimy zejść daleko na dół. Bijemy sobie tego gościa. Jezus. Ja się wystraszyłem. Co się za mną było? Nie wiem. Takie wra... No. O, ty. Ty nędzniku, ty nędzniku. Kurde. Ja pierdzielę. Czy ja zawsze muszę zmieniać rozdzielczość? Znowu muszę robić cięcie i to poprawiać. Czekajcie.